Siemano, ja jestem Yaban, a to jest znowu Battlefield sześć, darmowy tydzień. No zobaczmy sobie tego Battle Royale'a. Fort Lyndon Epicentrum. Uhu, super. Czyżby dali nam jedną mapę? Może powinienem szturmowca wziąć. Czemu ja mam tylko pistolecik? Co, ale dupa. A, tak w ogóle raz, że nie ma digla, dwa, że nie ma ani jednego automatycznego pistoletu. Są same samo, samopowtarzalne. Taka ciekawostka. Kurde, stu graczy, ja pierdzielę. A wymaga osiemdziesięciu. No dobrze. A stu redukuje czas oczekiwania do jedenastu sekund. No i spoko. Wykonuj misję, aby zdobywać lepszy sprzęt, niestandardową broń, pojazdy, zabezpiecz dyski. Co to kurwa jest? R P G zrobili z tego, czy co? Nie wiem. Nie wiem, jak to będzie, ziom. Jak to pewien znany artysta śpiewał. Nawet jakaś cutscenka jest. No proszę.
Strefa skoku już blisko. Namierzyliśmy nieznanych żołnierzy. Traktujcie tam wszystkich jako zagrożenie. Czekajcie na aktualizację.
I co? Przewo- dowodzisz skokiem? Nie, to ja chcę przekazać.
Możecie ruszać. Startujcie, kiedy będziecie gotowi.
Jak mam... No C, przekaż... Skaczą ludzie, czy nie skaczą? Nie wiem. Pole golfowe zaznaczę im.
Zbiórka na tamtej pozycji.
Co jest? Jezu.
Oznaczam zagrożenie!
Lecimy razem. Oni jakoś gdzieś indziej zaznaczyli sobie. Halo, spadochron. No dobra. I co mamy robić? No naprawdę, ja w ogóle nie gram w te baty... I za, no i zabrał, no. Chuj, będę biegał z pistoletem. To jest skrzyn... No nie! No to kurwa szybko było. No i teraz ja mogę obserwować, ale jest jeszcze rozmieszczenie za dwadzieścia sekund. Okej. O, to chyba za długo nie pociągnie. A jak nazwać, jak wchodzisz do jakiegoś pubu i jak ten pub jest spoko, to jak go nazwiesz? No P U B G. Nie wiem, co ja mówię. O, jest pistolet zwykły. O, jak to to otworzyć? No. Aha, helikopter.
Potrzebny medyk!
A to wróg.
Ach, to też jest, wiecie, przewaga Battlefielda nad C S-em. Um, dlaczego wolę Battlefielda zamiast C S, le-, bardziej niż C S-a? To w Battlefieldzie się odradzasz. To, że zrespisz się, zginiesz, to to nie jest jeszcze najgorzej. Za chwilę się zrespisz, możesz lecieć dalej. A w C S-ie, czy chociażby tutaj, no to... No co, se zginąłeś. Wszyscy zginęliśmy. O co chodzi? To to koniec meczu, czy... Nie, jeszcze raz się odradza, odradzamy, okej. Czemu ja się nie odradzam? Halo? Aha. Ech, nie wiem, może polećmy jeszcze raz, bo to takie kurwa pięć minut to
Już po waszej drużynie. Powodzenia następnym razem.
tak sobie chyba, nie? Dawaj, rozpocznij matchmaking. Jaki dowódca grupy? Ale ja nie chcę być dowódcą, stary. Ja tu się nie znam. Złupione skrzynie jeden. Stary, ja otworzyłem skrzynię, nie zdążyłem nic w niej wyciągnąć. No nic, drugi meczyk. Już tu jacyś za- doświadczeni zawodnicy. No i dobra. Skaczemy jeszcze raz. Let's fucking go.
Zbliżamy się do strefy zrzutu. W okolicy jest pełno wrogów, więc spodziewajcie się oporu.
Co to za ładowanie?
Znać.
Nie gadaj, że mi się gra zacięła. Aha. To dzięki. Dobra, otwiera się klapa. A czy ja mogę jakoś... Kurwa... Ech. O, wylądowali tam.
Do tamtego punktu zbornego! Ruchy!
Gdzie wyjdziecie? Chłopaki, to ja z wami. No już się nie będę rozdzielał. O, jest skrzynia! Yo, dawaj. Pancerz. Eee, jakieś miny. Kurwa. Dawaj ten pa-, a nie, to jeszcze gorsze. O, skrzynia na skrzyni. Ciekawe. To co? Amunicja dla karabinu wyborowego? Wy lubicie ten, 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 ten tryb? Wy gracie w takie gry? Skrzynka jakaś.
Robota z tymi informacjami. Szukajcie kolejnych.
Zapomniałem nasze do twojej ścieżki, co? Do kogo wy strzelacie?
Zdjęcie zaktualizowane. Rzućcie na nie okiem.
Kto go zabił? Ja? Nie. Daj mi jakąś broń.
E, ja mam, a to ja mam strzelbę, tak? To, to dawaj to. Aha, tu nie ma ammo. E, ump. Ump ma ammo, dobra. Poczekaj, bo my się rozdzielamy, a to nie powinno tak być. Nie wiem, nie ma tutaj ludzi. Jak się gra w ten tryb? Coś tu ciekawego? To się samo się podniosło się. Aha, ja miałem flesza w ogóle? O, co to jest? Strzelba. Aha!
Kurwa, potrzebuję pomocy! Jestem pod ostrzałem!
Chodź ziomek, bo trzeba pomóc tam. Jak tutaj wyskoczyć tak sobie? O, super. Wyłączyłem w ogóle tę kamerę, że się tak obraca.
Dostępna nowa misja.
A chuj mnie obchodzi ta nowa misja twoja. Ktoś strzela we mnie.
Nadciąga toksyczna pożoga. Patrzcie, gdzie idziecie.
Toksyczna pożoga. To się więcej dzieje. Się w ogóle cokolwiek dzieje. Aha. Nie no, pewnie. Papierowe kulki, nie? Broń strzelająca papierowymi kulkami. Druga szansa. Mam drugą szansę, on ma jakieś zajebiste bronie. Oj, oj, oj. Okej. Jaka druga szansa wyłączona?
Drużyna ma pełne ręce roboty w terenie.
W sensie, że trzeciej już nie będzie, tak?
Skrzynia z bronią zaraz wyląduje.
No i gdzie lecimy, chłopaki? Lecę z tobą.
Nowy punkt nawigacyjny! Ruchy!
What? Aha! Aha, no tak. A idź pan, kurwa, w pizdu. Wypierdalam. Czekam na jakąś większą przecenę i może wtedy kampanię sobie ogramy. No i tak to. Dzięki za oglądanie. Elo.